Proszę Państwa, musimy to zobaczyć.
Gdybyście mogli zacząć od nowa, co chcielibyście zmienić?
Boże, jak ja kocham tę grę.
Kogo spróbowali ocalić?
Ona autentycznie tak wygląda dzisiaj, nie? Tak to wygląda, to jest prawda.
Kogo zaufali?
W ogóle porównajcie sobie to z innymi współczesnymi grami.
A kogo spróbowali zatrzymać przy sobie? Choć na chwilę dłużej. Bo w Night City
Myślicie, że przez najbliższe 15 lat wyjdzie gra, która będzie w stanie konkurować wizualnie z tą?
i korposów, dealerów, joytoyów, rockerboyów, w mieście legend.
Poza GTA 6? Ja mam wrażenie, że lepiej już nie będzie. No chyba, że kolejna gra Redów, nie?
Liczy się tylko to, jak cię zapamiętają.
Wyobrażacie sobie, że BioWare zrobi coś w tym stylu? Albo podobnego, jakościowo? Albo Blizzard?
I kto zapamięta.
Albo Ubisoft?
W Night City nie walczysz, by wygrać, ani nawet o to, żeby przeżyć. Walczysz, by któregoś dnia
I wiecie, to jest otwarty świat, nie? To nie jest tam...
dostać się do pierwszej ligi. I chociaż przez chwilę być kimś,
Ja bym chciał, żeby cały czas pracowali nad tym pierwszym Cyberpunkiem, żeby cały czas dodatki. Kurde, Jackie Wells, nie? Ja, wiecie co?
kto naprawdę coś znaczył.
Ja to bym chciał, proszę Państwa, żeby oni cały czas robili dodatki do tego Cyberpunka, żeby cały czas nad tym pracowali, żeby pojawiały się jakieś takie inne tryby grania, żeby można było zagrać w to bez głównej fabuły, jakimś totalnie zwyczajnym bohaterem, który nie ma nic wspólnego z Silverhandem i po prostu sobie jest w tym świecie i wykonuje zlecenia. To jest tyle, tyle możliwości. Ja tak dużo mówiłem na temat tego, że rozwijanie gier nieustająco tego rodzaju, które były tak popularne, się może finansowo zwrócić i że warto to robić i może Redzi będą to robić. No kurde, ja mam takie mam silne zapotrzebowanie na wchodzenie do tego świata. Ja już zainstalowałem Cyberpunka, żeby wszystko było jasne, nie? Bronię się rękoma i nogami, żeby znowu nie zaczynać od zera. Mam pokończoną tę grę na wszystkie możliwe sposoby, no. I teraz oczywiście jedyna rzecz, która mnie powstrzymuje, to to, że muszę kampanię przejść po raz kolejny, a już wszystkie dialogi znam na pamięć. I mi się trochę nie chce. Ale do tego świata bym wszedł, połaziłbym po tym mieście. No, to jest cudowna rzecz. Naprawdę, jakby to jest nie do podrobienia dzisiaj. Nie wychodzą gry, które by przekraczały te tutaj. Pomijając fakt, ja wiem, że oni popełnili błędy przy premierze. Nie chce mi się już o tym gadać, bo to już każdy wie doskonale. Ale no, gdzie wam wyjdzie taka gra w ciągu najbliższych tych... No to mówiłem, nie? No nadal są błędy. Oczywiście, że naprawisz jedne, pojawią się drugie. To jest taki system, który... Gry są skomplikowane pod tym względem. Nawet jak wykonasz perfekcyjną robotę, to zawsze będą jakieś błędy. Nie wszystko jesteś w stanie przewidzieć. Ale no to jest potencjał do takich historii. Ach, dobra, nieważne. Można by godzinami gadać. Ja bym chciał... Liczycie na to, że coś na The Game Awards pokażą? Że może, no to wiadomo, że to jest 5 lat, ale czy ten trailer to jest wszystko, co dostaniemy? Czy nie przydarzy się coś więcej jeszcze dodatkowo? Ja bym chciał w tym Cyberpunku coś jeszcze.
Rytm życia w jego słowach, słychać echo w sercach nowych. Nie ma drugiego takiego jak on. Remigiusz rządzi, Rock Play, Rock Play krzyczy przez ekran. Rytm prawdy w ciemności niech trwa, świat widziany oczami mistrza. Remigiusz prowadzi jak gwiazda. Rock Play krzyczy przez ekran. Rytm prawdy w ciemności niech trwa, świat widziany oczami mistrza. Remigiusz prowadzi jak gwiazda. Ho, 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 jak gwiazda. Ho, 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 jak gwiazda.